Tak jest. Dobrze. W takim razie witam wszystkich, witam Kościół, witam braci, siostry, witam też tych, którzy nas, nas dzisiaj słuchają przez internet. Otwórzmy drugi list świętego Pawła do Tymoteusza. Pierwszy rozdział i przeczytam wersety od piątego do dziesiątego. Przywodzę sobie na pamięć nieobłudną wiarę Twoją, która była zadomowiona w babce Twojej Loidzie i w matce Twojej Eunice, a pewien jestem, że i w Tobie żyje. Z tego powodu przypominam Ci, abyś rozniecił na nowo dar łaski Bożej, którego udzieliłem Ci przez włożenie rąk moich. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz mocy i miłości i powściągliwości. Nie wstydź się więc świadectwa o Panu naszym, ani mnie, więźnia Jego, ale cierp wespół ze mną dla Ewangelii, wsparty mocą Boga, który nas wybawił i powołał powołaniem świętym, nie na podstawie uczynków naszych, lecz według postanowienia swojego i łaski, danej nam w Chrystusie Jezusie przed dawnymi wiekami, a teraz objawionej przez przyjście Zbawiciela naszego, Chrystusa Jezusa, który śmierć zniszczył, a żywot i nieśmiertelność na jaśnię wywiódł przez Ewangelię. Na początku przeczytanego tego fragmentu jest mowa o nieobłudnej wierze. Więc jak widzimy, wiara może być obłudna, może być na przykład na pokaz, jakoś, żeby się pokazać przed ludźmi, tak też to na przykład czynili faryzeusze, za co też byli ganieni. Natomiast wiara jest pewnością, jak mówi Słowo Boże, wiara jest przede wszystkim zaufaniem Bogu. I wiara nie może być tylko jakąś teorią, ale przede wszystkim ma być praktyką w naszym życiu. Też dzisiaj był czytany fragment z listu Jakuba, gdy była mowa o tym, aby gdy przychodzimy do Boga, robić to z wiarą, a nie z powątpiewaniem. I też różnie może być i w naszym życiu.
Różnie też bywało w życiu Tymoteusza. Mogą zdarzyć się trudne momenty, mogą zdarzyć się czasem jakieś wątpliwości, natomiast w tym wszystkim ważne jest, aby ufać Bogu, aby żyć wiarą, aby ufać Bogu we wszystkim. Tymoteusz został wyznaczony do służby. Przechodził jednak pewien kryzys. W tym tekście jest mowa o strachu. Brakowało może takiego właśnie całkowitego zaufania Bogu. Pewnie było pewnego rodzaju poleganie na sobie, na swoich umiejętnościach. Górę brał jego charakter. Ale Paweł pisze o tym, aby przypomniał sobie to świadectwo, które Bóg zrobił w jego życiu, aby przypomniał sobie czas, kiedy był powołany do służby i aby też na nowo rozniecił dar łaski, który otrzymał. I też Bóg każdemu, kto do Niego należy, daje jakiś dar, przynajmniej ten jeden dar, którym też może służyć. Więc widzimy, że Bóg wyposaża człowieka do służby. I też tak Słowo Boże mówi, nasza, nasza moc, tak? Nasza moc nie jest z nas, to nie są nasze wysiłki, to nie są nasze starania, bo Słowo Boże mówi, że my jesteśmy naczyniami, naczyniami glinianymi. Natomiast nasza moc jest z Boga. I jeżeli to się realizuje w naszym życiu, to też w praktyczny sposób możemy w naszym życiu oglądać Boga, oglądać chwałę Bożą i też prowadzić życie w mocy, w miłości, w trzeźwym myśleniu, bo Bóg takiego ducha daje. Bóg nie daje ducha strachu, o czym też Paweł przypomina Tymoteuszowi. Nasze życie to życie wiary, to życie w Chrystusie, a wtedy też nasza wiara jest nieobłudna. I to, na co chciałbym też zwrócić uwagę w tym przeczytanym fragmencie, to to, że apostoł Paweł wyraźnie mówi, że to wszystko jest z Boga, bo to Bóg nas wybawił, to Bóg nas powołał, to Bóg nas wezwał. Nie stało się to przez jakieś nasze uczynki, o czym też jest mowa, przez to, że byliśmy dobrzy.
Ale stało się to według Bożego postanowienia i łaski danej nam w Chrystusie przed dawnymi wiekami. Bóg realizuje swój plan zbawienia i my dzisiaj żyjemy w czasie łaski, w tym wyjątkowym czasie Kościoła. Jak też mówi list do Efezjan, ten fragment, który już dzisiaj czytał Marcin, tam wiele jest powiedziane. Tam między innymi też czytamy o tym, że to Chrystus jest pokojem naszym, że to Chrystus sprawił, że z dwojga jedność powstała. Czas Kościoła to wyjątkowy czas. Chrystus przyniósł łaskę. Chrystus przyniósł też prawdę, a my, którzy jesteśmy powołani w Nim, możemy być tego uczestnikami. To wielkie zbawienie zostało nam darowane przez Boga. Ten czas łaski, on był zapowiadany. On był zapowiadany przez proroków i został on zrealizowany w Panu Jezusie Chrystusie. I też czytaliśmy w tym tekście, że to Chrystus zniszczył śmierć. W Nim jest nasze życie i nieśmiertelność. Bóg realizuje swój plan, swój plan zbawienia. I też nadejdzie czas, że Kościół zostanie zabrany z tego świata. Wtedy nadejdzie czas, gdy to Izrael będzie duchowo odnowiony, kiedy też Izrael będzie głosił ten Boży ratunek. Natomiast widzimy, że Bogu nic nie wymyka się spod kontroli. I też patrząc na ten tekst, dzisiaj gromadząc się jako Jego Kościół, chwalmy Boga za to Boże dzieło zbawienia, za Jego łaskę okazaną nam w Panu Jezusie Chrystusie, za Jego powołanie i też wyposażenie, bo to Bóg wyposaża, to Bóg nas obdarza też tymi darami, abyśmy mogli usługiwać jedni drugim. A wszystko to, co mamy, jest z Boga. Nie są to nasze zasługi, nie są to nasze starania, ale jest to Boża łaska. I też dzisiaj z tego miejsca, w tym czasie śpiewu, modlitwy, dziękujmy Bogu za tą Bożą łaskę okazaną w Panu Jezusie Chrystusie. Amen.